Mecenas Mariusz Śniarowski z kancelarią The Perecman Firm reprezentują sprawy Polaków od 40 lat, od wypadków samochodowych po urazy na placach budowy. Zadzwoń teraz 1-888 wypadki. Pamiętaj, opłata tylko w przypadku wygranej. Uzyskaj sprawiedliwość już dziś. Odkryj łatwość wysyłki z Dompakiem. Dzięki ponad 30-letniemu doświadczeniu w transporcie jesteśmy Twoim pewnym i bezpiecznym wyborem. Niezależnie od tego, czy chodzi o samochody, motocykle czy usługi przeprowadzkowe do Polski, służymy Ci wsparciem. Świętując Dzień Pułaskiego, pamiętaj o Dompaku. Jesteśmy szybcy, solidni i celebrujemy polskość. Myśląc o przesyłkach do Polski, pomyśl o Dompaku.
Kalendarz Polonii w Rampa TV, czyli skrót najważniejszych wydarzeń dotyczących Polonii w metropolii nowojorskiej. Teresa Mysliwiec, zapraszam. A dzisiaj w programie Godzina W na Greenpoincie. Spotkanie z Jerzym Malewiczem, uczestnikiem Powstania Warszawskiego w Konsulacie Generalnym RP w Nowym Jorku. Finał akcji pisania listów do powstańców warszawskich zorganizowany przez Polską Szkołę imienia Świętego Stanisława Kostki w Wallington. A na koniec kalendarz Polonii, czyli zapowiedź nadchodzących polonijnych wydarzeń. Zapraszam. W sercu nowojorskiego Greenpointu już po raz 10. Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa zorganizowała uroczyste wciągnięcie flagi z symbolem Polski Walczącej przez główną siedzibą PSFCU przy McGuinness Boulevard na Greenpoincie. Ceremonia odbyła się 1 sierpnia w symboliczną godzinę W, oddając hołd bohaterom Powstania Warszawskiego. Dla wielu uczestników wydarzenie to nie tylko forma upamiętnienia, ale i wyraz osobistego zaangażowania. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy, przypomniano słowa hymnu. Władze PSFCU podkreślały, że pamięć o bohaterach powstania to obowiązek każdego Polaka, niezależnie od miejsca zamieszkania. To jest klucz do istnienia każdego narodu, w tym oczywiście narodu polskiego. Nawet jeśli nie żyjemy w Polsce, to dla nas jest to niesamowicie ważne, że możemy tu, w polskim Nowym Jorku, obchodzić tę rocznicę, mówił jeden z rozmówców Radio Rampa. Uroczystości miały nie tylko charakter wspomnieniowy, ale także edukacyjny i międzypokoleniowy. Organizatorzy zwracali uwagę na potrzebę przekazywania wiedzy o powstaniu młodszym pokoleniom. Uroczystość rozpoczęła się równo o 11 AM, kiedy to rozległa się głośna syrena i wciągnięta na maszt została flaga z symbolem Polski Walczącej.
Modlitwę na początku wygłosił ksiądz Sławomir Szucki z parafii świętego Stanisława Kostki na Greenpoincie. W uroczystości udział wzięli konsul generalny RP w Nowym Jorku Mateusz Sakowicz, dzieci powstańców warszawskich m.in. Rita Cosby, Stefan Komar, Janusz Romański, córka generała Władysława Andersa Anna Maria Anders. To ona wraz z Ritą Cosby dokonały uroczystego wciągnięcia flagi. Komendant SWAP Tadeusz Antoniak, sybiraczka pani Helena Knapczyk. Z ramienia organizatorów Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej uroczystość prowadził Mariusz Moryl, a PSFCU reprezentowali CEO Bogdan Chmielewski, przewodniczący Rady Dyrektorów Krzysztof Matyszczyk, członkowie Rady Dyrektorów dr Iwona Korga i Mariusz Śniarowski, a także członek Komisji Nadzorczej Leon Fuchs. Flaga z symbolem Polski walczącej, podobnie jak podczas samego powstania, będzie powiewać na Greenpoincie przez 63 dni. Jak podkreślano, mimo upływu lat i malejącej liczby żyjących powstańców, w USA to już tylko 3-4 osoby, jak powiedział komendant SWAP, idea powstania warszawskiego pozostaje fundamentem polskiej tożsamości. Bez pamięci państwo nie istnieje, nie ma narodu, dlatego przypominamy o ofierze życia i bohaterstwa zwykłych ludzi. Ich ofiara nie została zapomniana, ona żyje w naszych sercach, podkreślali uczestnicy wydarzenia. Relacja z tego wydarzenia już na stronie Radia Rampa. 1 sierpnia w Konsulacie Generalnym RP w Nowym Jorku w związku z 81. rocznicą wybuchu Powstania Warszawskiego odbyło się spotkanie z uczestnikiem Powstania Warszawskiego panem Jerzym Malewicz, pseudonim Kowalski, żołnierzem drugiego obwodu Waligóra, następnie zgrupowania Sienkiewicz, a później batalionu Gozdawa. To wyjątkowe spotkanie wzbogaciła także ekspozycja oryginalnych przedmiotów z czasów powstania. Jest to najprawdopodobniej ostatni żyjący powstaniec warszawski mieszkający w Nowym Jorku na Staten Island. Jak podaje Konsulat Generalny RP na Facebooku, dwa hełmy widoczne na zdjęciach, policyjny Schutzpolizei z 1934 oraz hełm obronny przeciwlotniczej Lufthansa 1944 były używane przez powstańców warszawskich, którzy usunęli z nich hitlerowskie symbole i namalowali biało-czerwone oznaczenia. Egzemplarze, które były zaprezentowane podczas uroczystości w konsulacie, zostały 15 lat temu nabyte przez Fundację Rodziny Blochów w Nowym Jorku.
Na koniec wydarzenie uświetnił występ chóru dziecięcego Polonia, który wykonał powstańcze piosenki. Zakończyła się wyjątkowa akcja pisania listów do powstańców warszawskich, której organizatorem była Polska Szkoła imienia Świętego Stanisława Kostki w Wallington. W przedsięwzięciu udział wzięły 24 szkoły zrzeszone w Centrali Polskich Szkół Dokształcających w Ameryce. Uczniowie napisali aż 2117 listów do 258 powstańców, które 29 lipca zostały osobiście wręczone przez Agnieszkę Kasprzak, dyrektor szkoły, oraz Amelię Piwowarczyk, uczennicę, podczas spotkania w Domu Powstańców Warszawskich w Warszawie. Listy sprawiły wiele wzruszeń i radości, a spotkaniu towarzyszyły piękne, poruszające rozmowy. Delegacja uczestniczyła również w spotkaniu poświęconym tej inicjatywie z prezydentem miasta stołecznego Warszawy Rafałem Trzaskowskim oraz dyrektorem Łukaszem Pawłowskim. Na zaproszenie powstańców i władz miasta Agnieszka Kasprzak i Amelia Piwowarczyk wzięły udział w głównych uroczystościach obchodów 81. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego, między innymi we mszy świętej i apelu pamięci na Placu Krasińskich, w uroczystościach przy pomniku Gloria Victis na Powązkach oraz w modlitwie międzyreligijnej przy Kurhanie, gdzie spoczywają prochy ponad 50 tysięcy mieszkańców Warszawy i powstańców. To były niezapomniane chwile pełne wzruszeń, dumy i wdzięczności, skomentowała Agnieszka Kasprzak, dyrektor Polskiej Szkoły imienia Świętego Stanisława Kostki w Wallington. Radio Rampa poleca następujące wydarzenia. 7 sierpnia z Great Meadows wyruszyła 38. piesza pielgrzymka do amerykańskiej Częstochowy w Doylestown. Pielgrzymka trwa 4 dni, do 10 sierpnia i do pielgrzymki można dołączyć na trasie w każdym dniu. Istnieje możliwość dołączenia do pielgrzymki w grupie anglojęzycznej. Hasło tegorocznej pielgrzymki to Pielgrzymi Nadziei. Więcej informacji na stronie www.walkingpilgrimage.us. Już 24 sierpnia na boiskach Garfield High School w New Jersey odbędzie się wyjątkowe wydarzenie sportowe. 35. Memoriał Kazimierza Deyny, organizowany przez Związek Polonijnych Klubów Piłkarskich. To jedyny taki turniej na świecie upamiętniający legendę polskiego futbolu Kazimierza Deynę. Tegoroczna edycja zgromadzi drużyny polonijne z USA oraz gości z Polski, w tym zespół Ruchu Chorzów w kategorii Over 40. Gościem honorowym turnieju będzie Wojciech Ziembowicz, wieloletni działacz sportowy, komentator sportowy i współzałożyciel ZPKP. W trakcie turnieju rozegrany zostanie mecz Przyjaciele Michała kontra Reszta Świata jako benefis Michała Siwca, prezesa klubu piłkarskiego Polonia Nowy Jork i zasłużonego członka społeczności piłkarskiej. Dla najmłodszych przewidziano atrakcje, w tym zabawy z piłką i konkursy Strzelaj na bramkę.
Początek wydarzenia o godzinie 8 rano. Organizatorzy zapraszają całe rodziny. Na miejscu będzie również dostępna tradycyjna polska kuchnia. Sponsorem turnieju jest Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa. Zapraszamy na największe polskie święto za oceanem Polish American Family Festival and Country Fair w amerykańskiej Częstochowie, czyli stolicy duchowej Polonii. Przez 5 dni Labor Day Weekend, 30 i 31 sierpnia oraz 1 września, a także 6 i 7 września baw się w rytmie muzyki, tańca i tradycji. Na festiwalu nieograniczone przejażdżki wesołym miasteczkiem, sceny pełne koncertów i pokazów, polska wioska, stoiska z rękodziełem, warsztaty folklorystyczne oraz degustacje pierogów, kiełbasy, placków, gołąbków, a nawet polskiego piwa i lodów. Wszystko w atmosferze rodzinnego święta, kulinarnego i kulturalnego. Doświadczenia dla całej rodziny. Polka Lesson, Little Circus, pokazy piesków tatrzańskich, Living Story Camp, a także Polish Vodka Tastings. I jeszcze coś wyjątkowego. Losowanie nagród głównych. Nagroda główna to aż 10 tysięcy dolarów. Są również nagrody dodatkowe. Dołącz do ponad 25 tysięcy gości, którzy co roku celebrują polską tożsamość z uśmiechem, muzyką i tańcami na terenie sanktuarium, które liczy sobie 170 akrów, to największy festiwal polonijny regionu. Zarezerwuj daty: koniec sierpnia, początek września. Zabierz rodzinę i przyjaciół. Bądź z nami w Doylestown. 28 września w Felician University w Lodi w stanie New Jersey odbędzie się koncert niezakazanych piosenek. Organizatorem koncertu jest Polska Szkoła imienia Świętego Stanisława Kostki w Wallington. W koncercie wystąpią chór Vox Cordis, chór Polonia, Zuzanna Ducka, Maria Haba oraz Marcin Nowak. Już dzisiaj zachęcamy do zarezerwowania daty 28 września. Parada Pułaskiego w Nowym Jorku to coroczne święto kultury polsko-amerykańskiej organizowane od 1937 roku przez General Pulaski Memorial Parade Committee. W tym roku 88. Parada Pułaskiego odbędzie się 5 października. Dzień rozpoczyna się uroczystą mszą świętą w katedrze Świętego Patryka i śniadaniem w 3 West Club. Parada rozpoczyna się o 12:30 PM przy 42 ulicy i 5 Alei. W tym roku paradę poprowadzi marszałek główny z New Jersey Eric Bagiński, a tematem przewodnim parady jest tysiącletnia rocznica Królestwa Polskiego. Dla Polonii to wyjątkowa okazja do celebrowania dziedzictwa, integracji międzypokoleniowej oraz manifestacji dumy narodowej w sercu Nowego Jorku. Uroczysty bankiet przed Paradą Pułaskiego odbędzie się w tym roku w piątek 5 września o 6:30 PM w sali bankietowej The Venetian w Garfield w stanie New Jersey. Parada Pułaskiego będzie na żywo transmitowana w Rampa TV. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Teresa Mysliwiec. Do usłyszenia.